Witam Was serdecznie na kolejnym podsumowaniu z pompy ciepła. Styczeń, luty, marzec, kurczę, mam już kwiecień, a zima przyszła. Sprawdzimy system, normalnie grzeje, jakby zima była. Myślę, że u Was podobnie. O, ale co by tu powiedzieć optymistycznego? O, że w tym miesiącu podejrzewam, że te pobory były małe, bo było bardzo słonecznie. Jestem ciekawy, tam padały chyba rekordy w fotowoltaice. A zobaczymy, sprężarka. Tyle włączeń, tyle wyłączeń, jeszcze nadal chodzi. Już będzie czwarty sezon leciał. Monitoring poboru oberec, nie historia. I dobra, rok. I pobraliśmy, kurczę, tylko 500 kW. No ale tak jak mówię, to był ciepły miesiąc. To był bardzo ciepły miesiąc. Gdyby było 1 do 1. Aha, jeszcze z tych poborach muszę wam pokazać wodę. Bo wody prawie że nie grzałem. Tej bieżącej. Zobaczycie, jakie były spadki. A tak byśmy pobrali 2000 kW, no to różnica. I wam powiem, że jakie było COP? 3,9, no to dość wysokie. Ale jeszcze raz dajmy na te pobory na roczne i coś wam pokażę. W grzaniu było 482. Chłodzenie jeszcze nie było tej przyjemności. O, i woda bieżąca. Patrzcie, jak się u mnie zmniejszyło, 16 kW tylko. To było 18, a tak przeciętnie 30 mi zużywało. No 30, 25. Dlaczego? Bo tu mamy takie sprytne urządzenie i tu idzie ten kabel tam do drugiego zbiornika. Do tego mianowicie, kurczę, jeszcze folii nie zdjąłem, ale przynajmniej kurz się nie będzie zbierał, jak kiedyś zdejmę. <laughs> No i grzała tam grzałka. I powiem wam, że ona, aż pokażę wam, ile ta grzałka pobierała. Nie aż tak dużo, a miałem 60 stopni wodę, bo ona się nie wyłączała, że tak powiem, automatycznie, tylko się wyłączała, jak było mniejsze napięcie, jak było wysokie, żeby właśnie nie tracić tej energii z fotowoltaiki, żeby się nie wyłączała. No to 60 stopni, że tak powiem, miałem przeważnie. No teraz jak te są pochmurne, to będziemy musieli dogrzać przez pompę ciepła. A w pompie ciepła mnie tak kosztuje, żeby tak 44 dogrzewałem, 48. To zobaczmy, ile pompa ciepła. Kurczę, szkoda, że nie idzie starych tygodni zobaczyć.
No nie ma właśnie, bo nie była potrzebna, ale dzisiaj będzie. No dobra, to tak się prezentuje. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do podsumowania z fotowoltaiki. Jestem ciekawy, bo tam był naprawdę mocny rekord. Trzymajcie się.
A teraz mamy ustawienia z tego gniazdka Smart. I jak widzimy, 3 kW, ta grzałka brała 2 i kurde, śmiem twierdzić, że ta pompa nie jest wcale taka energooszczędna. Jak ta grzałka bierze tylko tyle, a nawet do 60 stopni podgrzewała. Kurczę, nie wiem, no daje to do myślenia.